No i moi drodzy, mamy kolejne nowe informacje dotyczące Assassin's Creed Mirage. Kto by się spodziewał? Tym razem odpowiada za nie Sarah Beaulieu, czyli reżyser narracji, no i zdradziła je na łamach W C C F Tech, takiego portalu internetowego. No i muszę przyznać, że mamy tam kilka fajnych pytań, no i oczywiście odpowiedzi, których ona udzieliła. No a żeby zatizować wam trochę ten materiał, no to odpowiedziała ona tam na takie pytania jak: czy Basim to Loki, czy doświadczymy wątku współczesnego w Assassin's Creed Mirage oraz na to, czy w grze występuje wątek I S U. A to nie wszystkie ciekawe pytania. Tak więc zapraszam do materiału. Tak więc jeżeli interesuje Cię temat, który tutaj poruszamy, to zostaw suba, no i zapraszam Cię do poprzednich materiałów związanych z Assassin's Creed Mirage, bo jest ich ostatnio dosyć sporo. A teraz lecimy z materiałem. No a zaczniemy sobie od pytania, czy Basim to Loki, na które Sara odpowiedziała następująco. Basim z Valhalli i Basim z Mirage to dwie mocno różniące się osoby. Gdy zaczynamy, jest bardzo młody, a my będziemy świadkami jego ewolucji w trakcie gry. Daje nam ona tutaj do zrozumienia, że Basim przed przemianą był zupełnie innym człowiekiem niż po. Powiedziałbym nawet, że ma to charakter pewnego rodzaju przygotowania nas na to, że nie spotkamy tej samej postaci, którą poznaliśmy w Valhalli, a przynajmniej na początku, póki nie zajdzie przemiana. Sara również zaznaczyła, że współpracowali z twórcami Valhalli, tak by dokładnie ustalić, jaki był zarys jego postaci w poprzedniej produkcji, żeby konkretnie ustalić cel, do którego dążą w Assassin's Creed Mirage. Powtarza ponownie, że postać Basima w Mirage jest bardzo wyjątkowa i zupełnie inna. Mówiąc, prawdopodobnie słyszałeś to w jego głosie i widziałeś po tym, jak się porusza i działa. Ciekawe, co dokładnie miała na myśli, używając tych słów, gdyż bardzo możliwe, że chodziło tylko i wyłącznie o przemianę, ale czy na pewno? Tego się chyba nie dowiemy. Dalej pada pytanie o to, czy fabuła Mirage opowiada o ewolucji Basima spowodowanej jego rodowodem oraz wpływem ukrytych na jego postać. Tutaj uzyskujemy odpowiedź, że tak, absolutnie, ale nie tylko przez ukrytych, ale też przez samą Roshan. A dodatkowo poza nią jest kilka innych postaci, które wspierają tą przemianę. Tutaj oczywiście wiemy ze zwiastuna, że Nehal nieszczególnie popiera stronę, w którą podąża przemiana Basima, aczkolwiek możemy zaryzykować stwierdzenie, że dla przykładu Fuladh będzie stał po stronie ukrytych. Więcej istotnych postaci prawdopodobnie nie poznaliśmy jeszcze, więc wyjdzie to zapewne podczas rozgrywki. Również z wywiadu dowiadujemy się, a raczej dostajemy potwierdzenie wcześniejszych plotek, że w Assassin's Creed Mirage nie uświadczymy wątku współczesnego. Ma być on tylko częściowo zawarty w intrze gry, jako wprowadzenie wyjaśniające, lecz w Mirage nie będzie dało się opuścić Animusa. Szkoda, aczkolwiek w Assassin's Creed Nexus, czyli tej V R-owej odsłonie, ma być dość sporo tego wątku współczesnego, tak więc miejmy nadzieję, że tam go nadrobimy. Prawdopodobnie w ogóle cały Assassin's Creed Nexus ma być pełnoprawną odsłoną serii. Ciekawe, ale o tym w innym materiale.
Dalej pada pytanie o cenę gry i czy fani nie powinni zacząć się martwić, że jest ona niższa niż cena poprzednich części. Sara tłumaczy, że jest to spowodowane mniejszą skalą gry, bardziej przypominającą pierwszą część oraz tym, że jest bardziej zwarta, w sensie nie napakowana masą dodatkowej aktywności. Lecz nie odniosła się do pytania o to, czy jeżeli graczom się spodoba taki tryb gry, to czy istnieje szansa na większą grę tego typu. Osobiście uważam, że są dość spore szanse na to, że w Infinity dostaniemy więcej takich mniejszych historii, uzupełniających różne aspekty fabularne, jak i wprowadzające nowe postacie, czy też po prostu rozwijające ich historię, tak jak ma to miejsce w tym przypadku. Dodatkowo zaznaczyła, że nie znajdziemy w samej grze innych trybów rozgrywki i że sam Assassin's Creed Mirage ma być poświęcony tylko i wyłącznie historii Basima, gdyż to jest jego miasto. Koniec i kropka. Następnie przeprowadzający wywiad pochwala powrót do ceremonii, o ile tak możemy to nazwać, poświęcenia palca, w wyniku którego będziemy godni używać w pełni ukrytego ostrza. Na co Sara odpowiada następującymi słowami. Mam nadzieję, że spodoba wam się scena, którą na tą okazję przygotowałam. Prowadzący jeszcze tutaj dopytuje, czy czasem Basim nie straci dwóch palców, trochę, że tak powiem, się podśmiechując, nawiązując do używania dwóch ukrytych ostrzy. Lecz niestety tutaj nie uzyskujemy odpowiedzi. Sara ucina rozmowę, mówiąc, że nie powie nic o palcach, podsumowując, że zobaczymy coś ciekawego. Kolejne pytanie jest związane z synchronizacją, czy też desynchronizacją, która pojawia się w momencie eliminacji niezależnych N P C, co nie jest zgodne z przebiegiem historii, w wyniku czego zazwyczaj Animus się buntuje i nas wraca do ostatniego poprawnego stanu. Sara zaznacza, że ten element w ogóle się nie zmienia i w dalszym ciągu odgrywa ona tutaj taką samą rolę. Kolejnym ciekawym pytaniem było to związane z Black Box Infiltration Missions, czyli z misjami, które to możemy przejść na kilka różnych sposobów. Pytanie tutaj dotyczyło tego, czy wraz z różnym sposobem ich przejścia i wykorzystania innej ścieżki możemy liczyć na różne zakończenia poszczególnych zadań. No i niestety zaprzeczam, co daje nam do zrozumienia, że mimo kilku sposobów na przejście danej misji, nie różnią się one wynikiem. Każda ścieżka prowadzi do tego samego celu i nie ma tutaj alternatywnych zakończeń ani misji, ani całej fabuły gry. Następnym pytaniem jest to związane z wątkiem Isu w Assassin's Creed Mirage oraz to, czy będzie on tam obecny. No i tutaj, może nie ku mojemu zaskoczeniu, aczkolwiek Sara odpowiada, że tak, będzie on dostępny. No i w sumie nic dziwnego, no bo Basim jest bezpośrednio związany z tą fabułą, po prostu z tą częścią historii, czy też prehistorii pradawnych czasów Isu, no bo jest reinkarnacją Lokiego. Dlatego dziwne by było, gdyby nie było nawiązania, aczkolwiek z drugiej strony w ogóle bym się nie zdziwił, gdyby Ubisoft pominął całkowicie ten wątek, bo no czasami po prostu robią dziwne rzeczy.
Przechodzimy teraz do pytania, w jaki sposób Basim będzie wspinał się w rankingu Bractwa Ukrytych. Po prostu jakie szczeble będzie musiał przejść do tego, by zostać mentorem. No i tutaj nam trochę Sara wyjaśnia ten temat i muszę przyznać, że z jednej strony jej odpowiedź wydaje się dość prosta, ale z drugiej strony to całkiem zrozumiałe. A brzmi ona tak. Będzie to bezpośrednio powiązane z każdą kolejną eliminacją wykonaną przez Basima. No i w sumie jeżeli podejdziemy do tematu w ten sposób, że będziemy mieli, dajmy na to, sześć celów głównych, to dotarcie do nich, wdanie się w ich łaski, a następnie usunięcie ich podstępem jest naprawdę czasochłonne. Ale jeżeli podejdziemy do tego z taką prostotą, jak to zazwyczaj spłyca gra, do trzech misji infiltracji, jak miało to miejsce chociażby w Assassin's Creed jeden, a następnie eliminacji, to ta droga dotarcia na szczyt bractwa wydaje się bardzo prosta i krótka. Ciekawy jestem, czy w tym aspekcie Basimowi będzie towarzyszyć jeszcze jakaś dodatkowa historia, taka, która uargumentuje to, że został on mentorem, czy też mistrzem, gdyż wydaje właśnie mi się to dość proste, że same eliminacje spowodują to, że zostanie on tym mistrzem. Mam na myśli tutaj, że może ma jakąś cechę taką, że po prostu to zdefiniuje jego zostanie mistrzem. Dajcie znać, co w ogóle o tym uważacie i czy, i czy jest to dla was zrozumiałe, o co mi tutaj chodziło. A może po prostu podstępem zostanie mistrzem asasynów. Kurczę, o tym to nie myślałem, teraz na tym, na to wpadłem. Ale lecimy dalej z materiałem. Kolejną interesującą kwestią, jaką ujawnia Sara, jest to, że tylko my decydujemy, w jakiej kolejności wyeliminujemy cele. No i tutaj dało mi to z kolei do myślenia, bo wątpię, by było tak, że nie ma różnicy między, dajmy to, bossem ostatecznym kończącym fabułę, a innymi pięcioma celami, które to będą do wyeliminowania przez pierwsze, dajmy to, osiemdziesiąt procent gry. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi tutaj chodzi. Stawiam, że będzie tak, że boss jest tylko jeden i nie da się tego zmienić. Natomiast cele prowadzące do jego ustalenia, czy też poznania jego tożsamości, będziemy mogli wyeliminować w losowej kolejności, które to sprowadza się do tego, że z każdym jednym będziemy uzyskiwać nowe informacje o ostatecznym celu. Jak to miało miejsce chociażby w Odyssey, gdy musieliśmy odhaczyć kilka punktów, żeby uzyskać cały obraz oraz miejsce lokacji danego najemnika. Nie pamiętam, jak oni się to nazywali. Byli podobni rangą do zelotów z Valhalli. Dodatkowo wspomniała tutaj, w nawiązaniu do tego, co przed chwilą omawialiśmy, że nie ma różnicy w poziomie rozgrywki oraz że nie wzrasta ona wraz z kolejnymi eliminacjami i rozwojem Basima. Co w sumie jest zrozumiałe, jeżeli rozwój gry będzie wyglądał tak, jak to przed chwilą zaproponowałem. W sumie w ramach tego pytania również potwierdza to, że wyposażenie, które będziemy odblokowywać u Abu Jafara, można będzie odblokowywać losowo, zgodnie z kolejnością, na jaką mamy ochotę.
Jeżeli chodzi o czas rozgrywki, to ten temat również tutaj został poruszony. A jak wiemy, chodziły plotki, że sama fabuła Assassin's Creed Mirage ma zająć około piętnastu godzin, jeżeli byśmy chcieli wymaksować na sto procent, coś koło trzydziestu. No i Sara tutaj weryfikuje te plotki z tego względu, że mówi o tym, że czas przejścia Assassin's Creed Mirage ma być podobny do tego, w jakim kończyliśmy Assassin's Creed jeden. Tak więc ja sobie tutaj sprawdziłem, że na live'ie, jak przechodziliśmy w ostatnim czasie, tak czy siak, jeżeli nie byliście, to serdecznie zapraszam na streamy. No a my tam Assassin's Creed jeden ukończyliśmy w jedenaście godzin. Tak więc dość krótko, nie sądzicie? jedenaście godzin? Dość mało. Dajcie znać, co wy o tym uważacie. Dalej padło pytanie o opcjonalne zbroje oraz zmianę ich kolorów. I tak Mirage ma zawierać opcje kosmetyczne, jak zmiana setu zbroi oraz ich kolorów, ale to w sumie wiedzieliśmy już wcześniej. Fajny również powrót do korzeni będzie w aspekcie możliwości zebrania kilku itemów, których to gromadząc całą kolekcję odblokujemy unikatową zbroję dla Basima. Na pytanie, jakie itemy temu posłużą, Sara skwitowała, że nie może odpowiedzieć, gdyż to by było zaspoilowanie części gry, ale tak będziemy mogli zbierać itemy w niektórych misjach. Jak dla mnie mega sprawa, że będziemy mogli znowu odblokowywać jakieś sety zbroi, jak to miało miejsce chociażby w Assassin's Creed dwa, gdzie mieliśmy grobowiec, e, ze zbroją Altaira pod willą Mario w Monteriggioni. Fajny ukłon w stronę tej części. Teraz dość kontrowersyjna kwestia, gdyż, e, padło pytanie o zakładanie i zdejmowanie kaptura. A kto śledził ten wątek w Valhalli, to wie, że społeczność mocno naciskała deweloperów, by ci wprowadzili możliwość jego zakładania, niezależnie od tego, czy Eivor znajdował się w ukryciu, czy też nie. No i niestety tutaj uzyskaliśmy taką odpowiedź. Nie będzie można zdejmować i zakładać kaptura, jak się nam podoba. Sara wspomniała tutaj, że ma to związek z cutscenkami, gdzie prawdopodobnie to tylko w nich będzie widać postać Basima bez kaptura. A przynajmniej ja tak zakładam. Zresztą jak już chcieliśmy pełnoprawnego powrotu do korzeni, no to w takim Assassin's Creed jeden czy też dwa nie my decydujemy, czy Ezio czy też Altair nosi kaptur, czy też nie. Tak więc nie ma się co dziwić. No a przechodząc już do podsumowania, to również zostało zdradzone, że w Mirage pojawi się chociażby zbroja Altaira z Assassin's Creed jeden, zresztą jak w każdej z poprzednich gier ostatnimi czasy. No a na pytanie, czy jest jakaś scena, na którą gracze powinni zwrócić szczególną uwagę, odpowiedziała, że tak, na ostatnią. Ciekawe, no nie? Zaznaczyła, że to nie żart, argumentując tym, że była to pierwsza scena, którą napisała i jest dla niej bardzo ważna. Tak więc zobaczymy, przekonamy się, czy było warto. No i moi drodzy, dotarliśmy do końca. Był to bardzo ciekawy wywiad, dowiedzieliśmy się kilku smaczków, takich dodatków, trochę rozbudowaliśmy sobie o kolejne informacje z Assassin's Creed Mirage.
No i w tej chwili pozostaje nam czekać dalej na kolejne informacje. No a ja oczywiście zapraszam już niedługo do materiału na temat Assassin's Creed Nexus, Assassin's Creed Jade, no i filmu oczywiście ze Starfielda, z Avatara i prawdopodobnie ze Star Wars Outlaws. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Zostawcie suba. Cześć, cześć, cześć.